O, cały czas jestem w centrum miasta. Na ten filmik mam 3 minuty z haczykiem. Zobaczcie, czy w Polsce wyobrażacie sobie, żeby ktoś sprzątał koło własnego sklepu czy domu? Prawda? Tak, tak jak powiedziałam, Niemcy bardzo sobie cenią porządek. To mi się też bardzo podoba. Ja też potrafię się podporządkować zasadom i warunkom panującym w innych krajach. Tak samo jak u kogoś w domu, to jest po prostu na tej samej zasadzie. I uwielbiam, jak ktoś ma jakieś swoje zasady, bo wtedy jest porządek. O, tutaj jest Spielhalle. Tutaj można wygrać miliony albo stracić majątek. Wracam w inne miejsce. O, zobaczcie, jak tutaj jest spokojnie. Tutaj ludzie albo pracują, albo po prostu siedzą w domach. Oni bardzo lubią siedzieć w domach. Rodzinnie. O, tu w tą uliczkę sobie wejdę. To jest na pewno jakaś wewnętrzna, gdzie ludzie mieszkają. No tak, tutaj są jakieś takie podjazdy. I tam na pewno wyjść można na ulicę. Zaraz zobaczę, co tam jest. O, tu wszędzie pod górkę. Hulala. Wejdę tam na schody znowu. Zobaczymy, jaki tam jest widok. A jakie piękne drzewko. Zobaczcie. Bardzo wysokie. O. Tutaj stąd cały czas widać, jak się poruszam po tym centrum, to cały czas widać tą wieżyczkę kościoła. Idę na górę. A no nic tutaj takiego specjalnego. O, a ta wieżyczka, którą tutaj widzicie, to jest taka jakby kaplica. Bo zobaczcie, ten duży kościół jest tutaj. A w Niemczech to jest normalne. Kościół koło kościoła. O, tu jest to drzewo, któremu robiłam zdjęcie.
No i co? Schodzę już. A tutaj słynny bank Sparkasse. Taki popularny. Bo tam też jest jakaś figurka. Zeszłam, pójdę tam. O, jest świnka, to jest ich jakiś symbol szczęścia. Zobaczcie. O.